Daj mnie.
No.
Daj mnie. E, Paulina G R U na czacie. Wiecie coś, kiedy rozprawa Olszańskiego w Gdańsku się zacznie? E,
Gdzie? Pokaż, pokaż, pokaż.
tu, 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 tu.
Rozprawa Olszańskiego w Gdańsku się nie zacznie, ponieważ Olszański nie ma rozprawy w Gdańsku. Masz błędne informacje. To raczej nie jesteś z G R U, tylko, tylko z B D U.
Z pizdy jesteś wyjęta. Ty kurwo, ty szmato zjebana, ty.
B N D. Wojtek, no rozmawialiśmy o tym. No kurwa, naprawdę muszę reagować?
Kurwa, zgaś to kurwa! Wypierdolcie tę dziwkę z czatu.
Ja pierdolę, no dosłownie pół słowa temu o tym rozmawialiśmy.
Wypierdolcie ją z hukiem zablo...
Sam ją wypierdoliłem, nie musisz tego mówić.
Za... Dziękuję bardzo.
Dajesz tylko atencję, nie reaguj na takich ludzi.
Reaguję specjalnie. Na tym to polega. Żeby was pozabijać. Wyłaźcie, kurwa, z krzaków. Wchodźcie na arenę.
Nie rozumiesz, że ci ludzie mają zupełnie inny sposób działania?
Żebym miał, żebym miał... Ale kurwa...
To nie jest tak, jak ty mówisz.
Ale będziemy mieli przyjemność. Wy i my. Tylko że my się nie zatrzymamy przed ciosem, a wy tak. Bo będziecie myśleli, że to taka gra i udawanka. A to nie jest udawanka. My nie udajemy. My was, kurwa, pozabijamy. Naprawdę.
Bo.
Dawaj mi go. A teraz zobaczcie.